Wciskasz? Jest, no.
Nic nie widzę.
<laughs> Bo się już nagrywa. Tak, Pani Aniu, <laughs> uczymy się nagrywać.
Ale co się nagrywa, jak ja nie widzę nic? Ale tu nic nie widać w tym.
A tutaj się przybliża, a tu się...
Ej, no bo oni dojadą. No ale nie ma nic w ekranie.
Bo jest zamknięte.
No to jak to trzeba otworzyć? No bo oni jadą już.
Otwórz tu.
No, poszli.
Yeah, you look so dumb right now. Standing outside my house, trying to apologize. You're so ugly when you cry. Please, just cut it out. Don't tell me you're sorry, 'cause you're not. Baby, when I know you're only sorry you got caught. But you put on quite a show. Really had me going. But now it's time to go. Curtains finally closing. That was quite a show. Very entertaining. But it's over now. But it's over now. Go on and take a bow. Oh, grab your clothes and get gone. You better hurry up before the sprinklers come on. Talking about girl, I love you, you're the one.
Ja chcę zrobić.
This just looks like a rerun.
Ja chciałem pozdrowić.
Please, what else is on? Don't tell me you're sorry, 'cause you're not. Baby, when I know you're only sorry you Got caught, but you put on quite a show. Really had me going, but now it's time to go. Curtains finally closing. That was quite a show. Very entertaining, but it's over now. Go on and take a bow. Oh, but it's over now. Go on and take a bow.
Pewnego pięknego lipcowego poranka ratownik Kleofas wspaniały, jak zawsze był na straży, a tu nagle...
Taran tan tan. Taran tan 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 tan. Taran tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tan tan.
I do dzieła ruszył dzielny ratownik Kleofas, pędził na pomoc topielcowi, pędził i pędził. I pędził 10 minut później. Pędził, dopłynął już prawie, prawie. Coś nie bardzo. No i to... O jest! Udało się. Ten dzień również był spełnionym dniem pana ratownika. Co dalej? Czy uda się uratować topielca? Swoim sposobem. Jakże skutecznym.
A jak się pani miewa? Co oni z panią zrobili? Sprzedaje pani ręczniki, tak? Po ile ma pani ręczniki?
Tak wygląda strojnica. Nie! Ona trochę przytyła na tym obozie.
Oto nasz paparazzi. Może coś powiem. No to oficjalnie rozpoczynamy trial. Trial uważam za rozpoczęty.
Źle! Trial!
Trial uważam za rozpoczęty. Bieremy was!
Bierzemy, nie bieremy!
Bieremy!
Możesz iść a szybciej niż nie jeden chciałby biec, a możesz mieć a wszystko, czego tylko chcesz, a każdą myśl zamień w pozytywne słowo. Słuchaj, słuchaj, bo zabawnie tak oddychać przez różową słomkę, a cudownie tak rozmawiać bez niemiłych wspomnień, a każdy dzień mówi nam coraz więcej. Słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz. Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, aj, aj. Piękne słowa.